I tutaj na interwale D jeden już pokazywany przeze mnie kilkukrotnie wykres euro-dolara na interwale D jeden. Tutaj układ harmoniczny. Układ harmoniczny, który został, został niewypełniony, natomiast rynek bardzo ładnie reagował. Praktycznie pierwszy take profit dla takiego układu to był wierzchołek B. Tutaj zabrakło kilkudziesięciu, dwudziestu, może nawet niecałych pipsów, żeby ten układ został wypełniony do pierwszego take profita. W dniu wczorajszym mamy kolejny test. Tutaj w zeszłym tygodniu tę reakcję ceny na sto sześćdziesiąt pipsów. W dniu dzisiejszym zobaczmy, ta świeca zamyka się powyżej, natomiast ma spory, spory górny cień. Tutaj użytkownik Arti pisze, że o czternastej trzydzieści ukaże się sprawozdanie Yellen. Ja tu widzę w kalendarzu drugim, którego używam, że to przemówienie Janet Yellen będzie o godzinie szesnastej, także trzeba to sprawdzić w kalendarzu, ponieważ wtedy podczas tego wystąpienia publicznego wtedy ta większa zmienność może się pojawić, czyli bardziej ta godzina szesnasta. Wracając do eurodolara, wczorajsza świeczka D jeden zamyka nam się powyżej strefy oporu, natomiast tutaj nie został wybity okrągły poziom jeden trzynaście zero zero. Mamy dość spory górny cień na ponad pięćdziesiąt pipsów, także jeszcze jeżeli w dniu dzisiejszym zamkniemy się czarną świeczką, to ten układ będzie, będzie aktualny, natomiast w przypadku zamknięcia się kolejną białą świeczką, ewidentnie już wtedy ten układ zostanie zanegowany i strefa, która jest teraz zaznaczona kolorem różowym, będzie stanowiła wsparcie. Jak na razie ta sytuacja na interwale D jeden nie jest do końca jasna, czyli czekamy na zamknięcie dzisiejszej świeczki dziennej. Zobaczmy, jak to wygląda na niższym interwale czasowym. Zajdziemy sobie do interwału H jeden, czyli tutaj tak bardziej intradayowo. Mamy wyraźny impuls wzrostowy. W ostatnich dniach tendencja wzrostowa na tej parze walutowej. Pierwsze wsparcie, które mnie interesuje na dzień dzisiejszy, gdzie rynek może reagować, to jest strefa Z Z B. Zobaczmy, że tutaj kilkukrotnie rynek reagował. Mamy trzy wyraźne reakcje ceny, po czym dynamiczne, dynamiczne wybicie. Także tutaj ta strefa w okolicach jeden dwanaście trzydzieści, ją sobie zaznaczamy i w tym miejscu pierwsza reakcja ceny może się pojawić. Gdyby spadki były większe, weźmiemy pod uwagę układ jeden do jeden, czyli największą korektę na ostatniej fali wzrostowej. Tutaj dwukrotnie rynek robił tego samego zasięgu korekty.
Przekładam zasięg na ostatnie szczyty, czyli pierwsza strefa, tak jak mówiłem, zasada zmiany biegunów, coś co wcześniej stanowiło opór, po wybiciu stanowi wsparcie. Gdyby doszło jednak do większej korekty, dolne ograniczenie układu jeden do jeden to są okolice jeden jedenaście siedemdziesiąt pięć. Także tak wygląda sytuacja na interwale H jeden. Jeżeli chodzi natomiast o opór z tego interwału czasowego, tutaj nie przetestowane jeszcze, nie, nie zostało jeszcze przetestowane mierzenie zewnętrzne sto sześćdziesiąt jeden i osiem procent ostatniej korekty, także najbliższy opór nieco powyżej wczorajszych szczytów jeden trzynaście czterdzieści siedem, tutaj najbliższe miejsce, gdzie rynek może nam zareagować.